Czy ja mógłbym panią Cedi, pielęgniarkę, jakoś poprosić tutaj na recepcję?
Tak. Oczywiście, oczywiście, oczywiście.
Stało? Nic, nic. Co się stało?
Gdzie mnie pani naciska w oko?
Tutaj trochę...
Czy ma pan dzieci? Dobra, nie ma dzieci, to nie musi ich mieć. Ma pan Aladdin.
To jakiś pasożyt?
Ma pan Aladdin.
Co? Co to? Ja sama nie wiem.
<laughs> To niech mi pani powie, co to jest.
Będzie...
Będzie obcinane chyba, no.
Ale co?
Bo was wszystkich potłukę.
O! Nie! Nie, dobrze! Ej, spokojnie! No, spokojnie, proszę nie bić. Siemanko, z tej strony Cedi i witam was w kolejnym odcinku z serii Kwadratowa Masakra Junior. I słuchajcie, na początek zostawcie koniecznie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. No i słuchajcie, ogólnie jak wiecie, to jestem lekarką i w dzisiejszym odcinku będziemy leczyć ludzi. Tak, będziemy pracować w szpitalu. Słuchajcie, w ogóle dziękuję wam za wszystkie komentarze, które zostawiliście pod ostatnim filmem i pozdrawiam. Jeżeli chcecie, żebym coś fajnego wbudowała, macie jakieś pomysły, to napiszcie w komentarzach. No i słuchajcie, w ogóle to zapraszam was na aplikację Kwadratowa, tak, Kwadratowa Masakra. Słuchajcie, możecie mnie tam zasubskrybować. No i słuchajcie, zatem zapraszam na odcinek.
Czy ja mógłbym panią Cedi, pielęgniarkę, jakoś poprosić tutaj na recepcję?
Tak, oczywiście, oczywiście, oczywiście. Biegnę już, biegnę, biegnę, włączam już.
Halo, halo.
Dobra.
Ijo, ijo, idę.
O, jest pan doktor.
Dobrze.
O, jest pan doktor.
Dobrze, przyjdę tam, żeby asekurować.
Dobrze, panie Inarku, proszę do gabinetu.
O, nie wiem, czy ja się wtoczę po tych schodach.
Wtoczysz się, facet. Pamiętasz? Zażywałeś tak, jak mówiłem? Dobrze, pani Cedi, będę potrzebować pomocy.
Tak, oczywiście biegnę. <laughs> Biegnę. Ojejku, co tam się dzieje? To chyba jakaś
Nie
A, cholera.
choroba ciężka.
mogę, nie mogę.
Teraz jeszcze nie może pan się poruszyć. Dobrze, proszę siąść.
Nie mogę.
Ale gdzie mi na biurko? Jeszcze pan zasra mi biurko. Proszę tutaj.
Niech pan tak nie mówi, bo to się zaraz źle skończy.
Dobrze, dobrze, dobrze. O, idzie pani Cedi. Proszę, pani Cedi, dobry.
Dzień dobry, dzień dobry,
Tutaj
O,
okej, jestem.
proszę obok
dzień dobry.
Dzień dobry.
stanąć. Tu. Czemu pani ma na głowie? Dobrze, mniejsza. Proszę tutaj stanąć obok pani Cedi. Dobrze. Panie Inarku, niech pan powtórzy jeszcze raz całą historię, jak to się wydarzyło, że pan zasrał całą KM. To znaczy, co się stało?
Co?
Nic, nic. Co się stało?
No, poszedłem, padał deszcz, autobus nie przyjechał, ale bo ja nie mogę, jak się tak pani na mnie patrzy.
Dobrze, dobrze, przepraszam, dobrze, dobrze.
Pani Cedi, proszę tyłem się obrócić.
Tak? Dobrze.
Dobrze, i teraz możemy rozmawiać.
Bo ja się wystraszyłem.
Czego pan się wystraszył?
Deszczu. Bo grzmiało.
No dobrze, rozumiem.
Bo ja się boję.
Ale co pan się boi, że pieprznie w pana piorun, czy co?
Tak, deszcz mnie rozpuści, a woda przyciąga pioruny.
Okej, słyszy to pani Cedi?
Tak, słyszę, słyszę, słyszę. To są zaburzenia jakieś.
Tak, zaburzenia. Ja panu dałem tutaj, przypisałem
Tak?
Tak,
wciągacz.
Dobrze, już się obrócę, tak?
wciągałem wszystko, wszystko
Wciągnął pan,
Wciągnął.
wciągnąłem.
dobrze. Tutaj jeszcze proszę syropek wziąć przed operacją.
Mhm. Może jeszcze marcheweczka, proszę, o.
Operację będziemy wieczorem prowadzić, niech tylko wieczór nadejdzie.
O,
Dobrze.
Będzie nam... Czy ktoś będzie nam jeszcze potrzebny, pani Cedi, czy nie?
Może jak...
Tata, tata niech do mnie przyjdzie.
O!
Stary ma przyjść?
Tak.
No dobrze.
<laughs> Stary niech przyjdzie, niech mnie za rączkę potrzyma.
<laughs>
Dobrze. O! Coś zadziałało, momencik.
A po co pani te słuchawki?
A, bo ja czasami jak sobie operuję, to słucham muzyki.
<laughs> Wtedy puszcza heavy metal.
O! To ja nie wiem, czy ja chcę się poddawać operacji, jak pani muzyki słucha.
O, niech pan się nie martwi. Spokojnie, spokojnie. Ta muzyka uspokaja mnie i ja wtedy lepiej operuję, także spoko. Marcheweczki?
O, przepraszam, czy jest tu gdzieś toaleta?
Co się dzieje? Szybko, szybko, szybko!
O, do toalety, proszę szybko.
Szybko tutaj, dla niepełnosprawnych, ale dobrze, proszę wejść tutaj. Szybko, szybko. Dobrze, niech pan się wyjdzie, przygotuje się do operacji. To jest terapia, proszę bardzo, terapia, psychoterapia youtuberów tutaj.
Psychologia. Nie, nie tutaj. O, dobrze, to zapraszamy do środka.
Także może tutaj, o, dobrze, wszyscy tutaj.
Połóż się, Inarku. Dobrze. Pani Cedi, proszę go przebadać trochę. Proszę się rozebrać.
Dobrze.
Inarku, proszę się rozebrać.
Czy mam się rozebrać, tak?
Tak, tak, tak.
Tak, tak, tak.
Ale na pewno?
Tak, spokojnie.
No, nie, na niby.
Bo ja się bodzę, wstydzę się.
Na pewno.
Nie.
Nie ma się pan czego wstydzić. Pani tylko sprawdzi, czy wszystko tam dobrze.
No właśnie, muszę zbadać serce. No to jest stetoskop. Ojejku. Pan zbada te od tyłu.
No.
<laughs>
Co się dzieje?
<laughs> No pan jest od tego.
No dobrze.
Dobra, ja badam serce.
Dobra.
Dobra, okej. Ojejku, pan ma normalnie takie szybkie, szybkie ma pan tutaj tętno. No to słyszę, że nadciśnienie chyba jest. Spokojnie, spokojnie, dobrze, wszystko będzie dobrze. Dobrze, oczy zbadam. No oczy, no widać tutaj trochę.
A, gdzie mnie pani naciska w oko?
Dobrze, dobra, <laughs> przepraszam, przepraszam. Dobrze, myślę, że
Ma
A, jakie ma
serce...
pani tabletkę.
pani długie paznokcie!
Ma pani tabletkę.
Mam tabletkę uspokajającą, proszę, proszę dla pana, proszę zażyć. Tutaj pomoże...
O, dziękuję,
To
O, proszę.
dziękuję.
jest aspiryna. Może pana przeczyścić trochę po tym. Dobrze. Czy jest przygotowana pani Cedi sala operacyjna po ostatnim?
Tak, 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 tutaj oczywiście, oczywiście, to jest przygotowane wszystko.
Dobrze. Dobrze.
Umyć rączki pierw, umyć rączki, no.
Ale to my musimy umyć. Pan nie musi. Niech pan tam idzie. No chyba, że pan tam się załatwiał i nie umył rąk wtedy.
A, dobrze, dobrze, dobrze. Aha.
O, i widzi pan? Już same bakterie pan porozprzestrzeniał.
Oj, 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 oj.
Ja bym się panu raczył całemu umyć.
Tak, niech pan cały tam.
Dobrze, niech pan tam cały tam wejdzie. Proszę.
Tak.
Czemu pan pije z tego, gdzie pan umył ręce po robieniu gówna?
Ojejku.
Proszę pana, no to już jest... No brak higieny, no ja proszę pana, za chwilę się zżygam. Dobrze, pani Cedi, pani Cedi, pani Cedi, proszę tak, tak.
Dobrze, idę, idę. Tak, tak, słucham.
Siostro, to jest...
Tak.
Ale proszę mnie nie zostawiać.
Morda, to znaczy proszę poczekać. Pani Cedi, to jest nagły przypadek i jest to chyba beznadziejny przypadek, więc w razie czego proszę, że tak powiem,
Tak. Też tak uważam. Dobrze. Po prostu raz a porządnie, tak? O to panu chodzi?
tak, proszę wsadzić mu tego miecza, jeżeli będzie się rzucał.
Dobrze, dobrze, okej, dobrze.
Tak? Dobrze.
To niech pan przeprowadza operację, jak coś to asekuruje.
Proszę. Dobrze.
Oj, dobrze. Okej, w porządku.
Dobrze.
Niech pan tutaj się położy.
Panie Inarku, proszę się położyć i
Tak.
Przepraszam, co to jest?
zdjąć koszulkę.
Co to jest?
To jest do zgniatania głów. Proszę,
Tak, dokładnie.
Okej. Ale to koszulkę czy spodnie?
proszę zdjąć wszystko, całość, całość.
Do operacji to trzeba być po prostu, no tak, świetnie.
Dobrze, proszę wyjąć tą pochodnię z ręki.
No ale co pan mówi?
Proszę pana, no proszę się przygotować. Proszę iść do przebieralni.
Dobrze, już niech będzie, już proszę pana, już dajmy mu spokój, bo biedny człowiek jest.
Tak, tak. Doktorze, siostro, doktorze. Oj, oj,
Tylko
Dobrze, niech pan lekarz tutaj, tak?
dobrze. Siostro, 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 proszę tutaj podejść.
proszę nie komentować. Proszę nie komentować.
Siostro, proszę za drzwi, proszę za drzwi.
Tak, tak, tak.
Czy siostra widziała tego ślimaka? Bo ja widziałem niestety.
No dobrze, no jesteśmy lekarzami, musimy tutaj pracować, więc
Dobrze, czekaj, muszę...
spokojnie. Marcheweczki.
Marchewkę, siostro, poproszę.
Tak, marcheweczkę, proszę. Spokojnie, no spokojnie, tabletki jakby coś to mam, ale musisz być o zdrowych zmysłach, więc lepiej nie, lepiej nie.
Dobrze, momencik, dobrze, momencik. Czy siostra ma ten proszek, który się wciąga przed operacją, czy nie?
Dobrze. Skończył się, za dużo ludzi chciało. Ale mam tutaj aspirynę, proszę, na ból głowy.
Skończył się, za dużo się... Ale aspirynka na ból głowy i przeczyszczenie, to nie, nie, nie.
Ale jak pan dużo zażyje, to będzie lepiej panu, wie pan.
No nie wiem, nie wiem, ja za chwilę puszczę siostrą tą muzykę do operacji, bo mi się przyda. Oj, oj, oj. Mam taką jedną playlistę, wie siostra? Wie siostra?
Jaką?
Kurczę, chyba twórcą był Sabaton.
Trochę tu zimno.
Dobrze, idę, idę.
Dobrze.
Dobrze, chyba, ale <clears throat> ja to tak oceniłam, zastanowiłam się i chyba musimy obciąć po prostu.
Jak tam zimno, niech pan tam nie siedzi cicho, dobrze. Obciąć.
Obciąć chyba. Chyba tak.
Obciąć, rozumiem.
Tak mi się wydaje.
Ale chcę siostra, żeby został eunuchem? A co jak on chce mieć jeszcze dzieci?
No racja, racja. Nie wiem, może się spytamy go. Albo po co się pytać w sumie? Nie pytajmy się, nie.
Panie Inarku, czy ma pan dzieci?
Ojej, dobra, pytaj.
Nie.
Dobrze, dziękuję. Dobra, nie ma dzieci, to nie musi ich mieć. Okej.
No dobra, <laughs> racja.
Dobra, dobra. Proszę się przygotować.
Dobrze. Jestem gotowa.
Ja już jestem gotowy, też.
Jestem gotowa. Dobra, gotowy? Dobra.
Panie doktorze, bo to <laughs> chyba nam się okres operacji skończył.
Gotowy. Jak to okres operacji? Ja dopiero muzykę odpaliłem.
Jak to? <laughs> Co? O nie!
Jakby ten.
O nie!
<laughs>
Dobrze, to musimy poczekać na kolejne. Proszę się ubrać.
O.
Proszę się ubrać.
A przepraszam, czego tak będzie ogólnie dotyczyć operacja?
Tak, tak. Tak?
No to tak, musimy sprawdzić.
No to ja nie... Tak, przepraszam, proszę powiedzieć.
Skąd było to pytanie o dzieci?
Proszę, proszę, proszę za mną, proszę za mną, proszę za mną. Mianowicie wykryliśmy, w czym jest problem.
Ale co wykryliście?
Aladdin, Aladdin, Aladdin. Ma pan Aladdin.
To jakiś pasożyt?
Ma pan Aladdin.
Co? Co to? Ja sama nie wiem.
Będzie...
<laughs>
<laughs>
Ma pan Aladdin, ale będzie Aladdin.
Zrobimy tak, jak pan Nojracht powie, tak.
Tak, będzie Aladdin. No niestety ma pan Aladdin, ale będzie Aladdin, jak wszystko zrobimy. No bo Aladdin.
Ale niech mi pan wytłumaczy, co to jest Aladdin?
No to Aladdin.
To pasożyt jakiś?
No powiem tak, Aladdin to Aladdin, proszę pana. No, czego pan nie rozumie? Aladdin. A, L, A, D, I, N.
Czemu pani się pytała, co to? To pani nie wie? Pani jest Doktorką?
Po pierwsze, nie, ja wiem, znaczy pan tutaj Nojracht, on takie czasami różne,
To niech mi pani powie, co to jest.
no po prostu będzie obcinane chyba, no. Proszę pana, obcinane.
Ale co?
<laughs> No nie.
Zasięgi na YouTubie, zasięgi na YouTubie, proszę ściągnąć.
<laughs>
To nie, to ja nie chcę.
Dobrze, może nie będziemy musieli. Zobaczymy jeszcze, dobrze? Proszę spokojnie, spokojnie. Pan tutaj...
Czekajcie.
Ale co obcinać? Co obcinać?
Ja już pokazuję u siebie, momencik.
No jak to pan nie wie?
No nie wiem.
No spokojnie, to pan się dowie.
Ale ja nie chcę.
<laughs>
Co obciąć? Proszę mi powiedzieć.
Spokojnie, powiemy, powiemy.
Teraz.
Nie, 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 bo żeby pan...
Bo was wszystkich potłukę.
O! Nie, nie, dobrze, ej, spokojnie, no spokojnie, proszę nie bić, proszę się uspokoić, tableteczka, pyk.
Proszę mi powiedzieć.
Dobrze, no proszę pana, no...
Nie chcę tabletek. Chcę prawdy.
Nie, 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 spokojnie.
Proszę mówić, bo doktor umrze.
Panie doktorze, halo. Panie doktorze, proszę się obudzić, co pan robi? Pan doktor zaspał chyba na tym, na służbie.
To nic nie poczuję. Proszę mówić, bo go utłukę.
Dobrze, dobrze. Obetniemy panu.
Ja jestem na lekach dzisiaj.
Spokojnie, spokojnie. No obetniemy panu po prostu, no nogę, no. Nogę, spokojnie.
Nie chcę, nie, bez obcinania.
To dobrze, dobrze, no jakoś się dogadamy. Ja nie wiem, czy panu będziemy musieli obciąć tą nogę, ale zobaczymy. Widzi pan, tutaj jest jakiś szkielet na przykład, o, i tutaj trzeba będzie tą prawą albo lewą, ja tam nie wiem, którą. Spokojnie, spokojnie, proszę, marcheweczka.
Nie.
Dobrze, czyli ma pan Aladdin.
Okej. To...
Dobrze, wszystko jasne. Dobrze, mianowicie.
Spokojnie! Pacjent ucieka, nie, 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 nie.
Nie, proszę nie skakać, proszę nie skakać.
Nie skakać, nie skakać.
Nie, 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 nie. A! Sam spadłem, ała.
Ojejku!
Oj, panie doktorze, co się
Momencik, wrócę,
<laughs>
stało?
moment.
Jaka... Proszę nie skakać, tylko nie skakać.
Będę skakał.
A, nie, nie może pan skoczyć. Przecież playlistę przygotowałem na operację, nie może pan skoczyć. Tutaj proszę, o i o. Proszę się zahasznąć.
Tak, porządnie.
O. Dobrze, rewelacja. Dobrze. Chyba siostro zadziałało. Dobrze, siostro, to wszystko działa.
Działa, działa, wszystko działa. Tak?
Teraz będziemy mogli mu obciąć lulolka.
Tak.
Tak, słucham. W takiej sprawie tutaj...
Będzie musiał pan ma gogle, pan widzi?
Ja... Widzę.
Będzie pan musiał mi pomóc. I będzie musiał pan przytrzymać pana Inarka. Te nożyce, nie, nie te nożyce, te drugie nożyce.
Co mam pod... Aha, dobrze, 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 dobrze.
Dobrze. Dobrze.
Dobrze, niech pan tnie.
Dobrze. Panie Blaszka, proszę do mnie się zbliżyć.
Tak, jestem.
Proszę przytrzymać pana Inarka.
Dobra, trzymam.
Odpalam playlistę. O, co się dzieje?
Co jest?
<laughs>
Proszę go trzymać! Co się
No,
O nie.
dzieje?
trzymałem go!
Tutaj! Gdzie on jest?
No i gówno, znowu playlist. <gasps>
<gasps>
Oj.
Czyżbyśmy go wyleczyli?
Chyba tak! Magiczne ręce!
O, momencik.
Ja cię!
Gdzie jest jego głowa? Proszę pokazać.
Ojej!
Dobrze, tutaj.
Rozsypał się, ojej.
Mam.
Dobrze, proszę podać mi głowę.
Rozsypał się.
Dobrze, siostro, to nasz pierwszy pacjent, którego wyleczyliśmy.
Tak. Tak.
Udało nam się, co prawda było ciężko. I tutaj dajmy w holu głowę naszego pierwszego pacjenta, którego wyleczyliśmy.
O. <laughs> Tak.
Siostro, udało nam się. Dream Team, tylko i wyłącznie, tak, tak. Dobrze.
Dobra.